Dlaczego języki słowiańskie mają dwa różne alfabety? Dziś jestem w Salonikach. To tutaj, w dziewiątym wieku, urodzili się Cyryl i Metody. Bizantyjscy misjonarze, którzy mieli ogromny wpływ na pismo w językach słowiańskich, a konkretnie wynaleźli alfabet, który dał początek dzisiejszej cyrylicy. Aby mogli rozpocząć swoją misję chrystianizacji Słowian, potrzebowali tłumaczenie Pisma Świętego. Żeby tłumaczenie było możliwe, na podstawie między innymi alfabetu greckiego stworzyli osobny alfabet, który odpowiadał trudnej wymowie języków słowiańskich. Jego pierwsza wersja nazywała się Głagolica. Po śmierci Cyryla i Metodego alfabet dostosowano do ówczesnych warunków. I tak, od imienia pierwszego misjonarza powstała cyrylica. Ale co ma wspólnego misja chrystianizacji z pismem? Otóż istnieje związek pomiędzy praktykowanym odłamem chrześcijaństwa a alfabetem. W dużym uproszczeniu, kraje Zachodu, które miały swojego zwierzchnika w Rzymie, obecnie są wyznania rzymskokatolickiego, a więc przyjęły alfabet łaciński. A kraje Wschodu związane z Konstantynopolem są dziś wyznania prawosławnego. Zatem ich liturgia odprawiana jest w języku staro-cerkiewno-słowiańskim i stąd zaadaptowali cyrylicę jako swój alfabet. Spośród języków słowiańskich te, które współcześnie używają lokalnych wersji cyrylicy, to rosyjski, białoruski, ukraiński, rusiński, serbski, bułgarski i macedoński. I oto odpowiedź na pytanie,